Tato, to kiedy jemy tego twojego steka? To nawet nie to, że ja jestem sępem i nie chciałem się podzielić tym stekiem z rodzinką, tylko no sami wiecie, jak to jest w rodzinie, że czasami idziesz do sklepu, kupujesz sobie coś dla siebie, pytasz się kogoś innego, czy on będzie miał na to ochotę. Nie, nie, nie będziemy jeść. Antrykot sezonowany, nie, nie, tato, wołowe, wołowy kotlet, nie, nie, nie. A jak przychodzi co do czego, to później się okazuje, że jest mnóstwo chętnych na ten dwustugramowy kawałek mięsa. No i jak to podzielić? Dlatego wpadłem na wyśmienity pomysł i zrobiłem z tego steka kanapki. Ciasto drożdżowe. To jest zwykłe ciasto robione jak na pizzę. Używam do niego drożdży, mąki, wody, odrobiny soli i dodaję, ja również dodaję do ciasta pizzowego oleju, po to, żeby ono było takie chrupiące. To znaczy skórka się robi taka chrupiąca. Tutaj dodatkowo jeszcze przed wyrośnięciem i po wyrośnięciu tego ciasta w garowni, czyli w moim piecu ustawionym na pięćdziesiąt stopni, do którego wrzuciłem pojemnik z wodą. Woda parowała, ciasto rosło, ciągnęło tą wodę, fajnie wyrosło, wyciągnąłem, posmarowałem ładnie olejem, nagrzałem do piekarnik do temperatury stu pięćdziesięciu stopni. W takiej temperaturze to ciasto piekłem, dopiekałem na sto siedemdziesięciu stopniach. No i to w zasadzie tyle. Piecze się trochę dłużej niż pizzę. Ja ustawiam termoobieg plus dół, dlatego żeby i góra, i dół się zapiekły. To ciasto jak leży na blasze, to tej temperatury od spodu potrzebuje trochę więcej. Cebula karmelizowana. Chyba najważniejsza rzecz w tej kanapce, zaraz po mięsie naturalnie. Powinienem chyba zacząć od niej, bo ją się po prostu robi najdłużej. Ja wykorzystuję zwykłą żółtą cebulę, kroję ją w piórka, duszę ją w takim porządnym, uważam, że do tego musi być porządny garnek. Najlepiej żeliwny, ciężki, taki masywny. Chodzi o to, żeby dostarczyć jak najmniej ciepła, albo inaczej, żeby nie dostarczyć dużo ciepła w krótkim okresie czasu. Czyli ono, ta, ta, ta cebula musi się robić gdzieś z półtorej, dwie godziny. Nawet taka ilość, jak tutaj przedstawiona na filmie, no czas potrzebny do, do, do skarmelizowania tej cebuli to jest około dwóch godzin. Trzeba ją oczywiście stale mieszać. Im więcej wody już odparuje, tym częściej trzeba to robić. Ja używam na samym początku tylko cebuli i oleju. Na samym początku przykrywam pokrywką, po czym tą pokrywkę zdejmuję i ta woda sobie swobodnie odparowuje. Na sam koniec dodaję jeszcze soli, bo sól zwiększa odczucie słodyczy przez nasze kubki smakowe. No i to w zasadzie cała filozofia. Smażenie steka z antrykotu. Używam masła, używam znowu patelni, która jest żeliwna, mocno ją nagrzewam. To jest oczywiście mięso sezonowane, więc obrabia się go zupełnie inaczej niż takie niesezonowane mięso. Ja używam tylko soli i pieprzu, solę i pieprzę przed wrzuceniem na patelnię. Medium rare to jest maks, co ja uzyskuje. Oczywiście dla dzieciaków, które nie są chętne, żeby jeść takie żywe mięso, takie surowe mięso, po krojeniu na, na mniejsze kawałki ja to mięso i tak jeszcze wrzucę na patelnię, żeby ono się zapiekło, żeby to mięso się jeszcze ścięło i nie ma żadnego problemu, dzieciaki zjedzą. Mięso jest y, miękkie, przez to, że było sezonowane, przez to, że dojrzało, nie potrzebuje długiej obróbki termicznej. To nieprawda, że sól powoduje to, że mięso jest twarde. Ono jeżeli będzie miało być twarde, to niezależnie od tego, czy je posolimy przed, czy po smażeniu, to i tak takie będzie. Sos barbecue. Podstawowym składnikiem mojego sosu barbecue są powidła śliwkowe, które sam smażyłem na mojej grillowędzarni. Jest to, są to powidła z moich śliwek, smażone na drewnie, więc mają taką wędzoną nutę w sobie. Nie dodaję do nich cukru, czyli po prostu odgotowuję wodę, bo one najpierw się w zasadzie gotują, dopiero później się smażą. No i ten cukier, który jest w nich zawarty, też karmelizuje w czasie tego smażenia. Do tych powideł dodaję cebuli, tej, którą karmelizowałem cały czas, czyli po około półtorej godzinie wyciągam część tej cebuli. Dodaję powideł śliwkowych, dodaję chili albo żywe, jeżeli mam, jeżeli nie, to tutaj w tym przypadku użyłem chili, którego też sam robiłem. Są to papryczki zamarynowane na słodko, czyli są kwaśno-słodkie i ostre. Dodaję odrobinę soli i to w zasadzie wszystko. Ja to, aha, jeszcze czasami dodaję papryki. Tutaj w tym przypadku dodałem też papryki ostrej, żeby ten sos był ogólnie trochę ostrzejszy. To wszystko później blenduję na gładki krem. No i taki sos w zasadzie jest idealny do tego, on jest gęsty, jest idealny i do kanapek, i do mięsa. Robię go zazwyczaj trochę więcej, żebym mógł go później wykorzystać jeszcze w jakichś innych potrawach. Sos czosnkowy. Najczęściej w sosie czosnkowym jest śmietana, czosnek i sól morska. Sól morska ma to do siebie, że ona jest w takich grubszych kryształkach i ona się dłużej rozkłada, więc trzeba uważać, jak się dodaje tej soli, żeby nie przesadzić, bo możemy tylko dosolić odrobinę, po czym się okaże, że ona później się rozpuści i dopiero później jest niezjadliwy ten sos. Nie dodaję żadnego majonezu, nie dodaję żadnych kefirów, jogurtów, nic. Śmietana osiemnastka, czosnek przeciśnięty przez praskę i odrobina soli morskiej. Jeżeli już nie ma soli morskiej, bo tak u nas też się zdarza, to po prostu zwykłą sól. Polecam serdecznie, naprawdę dużo lepszy niż wszelkie kupne sosy, a robi się go po prostu w, no, bardzo szybko, bardzo szybko. Świetnie dodaje dodatkowej kremowości. Śmietana powoduje to, że inne sosy i inne smaki się nieco łagodzą. My czosnek lubimy, więc dodatek czosnku w takiej postaci też moim zdaniem jest świetny. No i co? To w zasadzie tyle. To jest cała kanapka, którą rzeczywiście przyznaję, robi się dosyć długo. Taka kanapka w takiej postaci, czy mięso w takiej postaci zaspokoi radość z jedzenia takiego mięsa chyba dla każdego, przynajmniej u nas w naszej rodzinie. Można zrobić też taką kanapkę bez dodatku mięsa, wtedy jak najbardziej dla wegetarian, jeżeli ktoś ma ochotę. Ja wolę z mięsem. Przyznaję, że u nas, w naszym, w naszej chałupie robi się często takie kanapki. Robi się z mięsem mielonym, pod różną postacią, z sosami serowymi. Podejrzewam, że w niedługim czasie pojawi się na kanale również kilka przepisów na takie kanapki, bo zauważam, że ludzie generalnie lubią tego typu potrawy, lubią tego typu kanapki, nawet jeżeli mają poświęcić trochę więcej czasu, ale Z przyjemnością się je zjada, chociaż przyznaję, że nie zawsze to jedzenie należy do najczystszych na świecie. Ani my nie jesteśmy czyści, ani otoczenie wokół nas. Pozdrawiam szanownych Państwa, liczę na to, że ta kanapka zasmakuje również i Wam. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!